Witajcie, witajcie! Czas zacząć wakacje. Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście Hincul i mam dzisiaj dla Was nie tylko wiadomości na temat moich wakacji, gdzie pojadę czy polecę, ale mam również rozwiązanie ostatniego giveawaya. Tak więc, jeżeli chodzi o moje wakacje, widziałem komentarze, że pewnie nad morze, że pewnie gdzieś indziej, ale nie, jadę w moje rodzinne strony, czyli Krasnystaw, a później różne jeziora dookoła, bo tych jezior dookoła akurat właśnie Krasnegostawu jest bardzo, bardzo dużo i naprawdę fajnie będzie wypocząć akurat w tamtych rejonach. Tak więc rodzinne moje strony, bo tak to przeważnie w drugą stronę jeździłem nad morze do mojej połówki, ona pochodzi stamtąd, a ja pochodzę z drugiego końca, można powiedzieć, Polski. Tak więc już wiecie, gdzie spędzę w tym roku wakacje. Siedząc ogólnie teraz, otwarte mam okno, tak więc możecie słyszeć jakieś inne dźwięki, dlatego że jest cholernie gorąco. Tak, w Irlandii w końcu przyszło lato, ale już dzisiaj ma zacząć padać deszcz, tak więc korzystam jeszcze ze wspaniałej pogody. Jutro wylot do Polski, tak więc bardzo mnie to cieszy. Ale słuchajcie, wracając już do ogłoszenia zwycięzców. Oczywiście wszystkim Wam chciałem podziękować za to, że wzięliście udział w tym giveawayu. Nagrody jak zawsze były tylko i wyłącznie ograniczone ilością. To nie jest moja wina, chciałbym Wam rozdać jak najwięcej, no ale niestety zawsze tak jest, że jest pewna pula i ja tą pulę muszę Wam tylko rozdać. Ci, co nie zdobyli nic, nie martwcie się, wracam 30 lipca i oczywiście na samym początku sierpnia kolejny giveaway. Jeszcze raz wielkie dzięki dla Was wszystkich za wzięcie udziału w tym giveawayu. Rozdajemy te dobroci, które mam dla Was przeznaczone. Pierwsza nagroda i to był dowódca 3D, tutaj z pomocą Pawła Brody, za co serdecznie dziękuję. Paweł mi podesłał właśnie <laughs> zdjęcie, jak ten gościu wygląda, ten, który był jako dowódca 3D i to jest właśnie ten koleś. A zdobywa go kolega Daro75. Teraz mamy karty. Pierwsza karta niebieska trafia do kolegi Szymka. Pozdrawiam serdecznie i gratuluję. Następna karta czerwona trafia do pani Grażyna Wiernek. Serdeczne gratki. I teraz mamy 4 sztuki kamo, które trafiają do Michała Gołuńskiego. Gratulacje. I tu mamy 10 boostów do expa razy 3, które trafiają do A-Rex. Gratki.
Teraz zaczynamy pojazdy. Pierwszy z nich TOG. TOG 2, niezniszczalny TOG 2 trafia do Marcina Burdy, gratki. Kolejny pojazd jest to siódmy tier Banshee Comet, który trafia do Tym Toma 81. I mamy teraz dwa pojazdy premium. Pierwszy z nich jest to ósmy poziom. Tutaj mowa o Patonie, tak jest, który trafia do Konrada O. Gratulacje. I ostatni pojazd, pojazd zimnej wojny, ten Chieftain T95, trafia do kolegi Bezelek 25. Ale to nie wszystkie nagrody, tak jak jeszcze Wam obiecywałem, dwie sztuki nagród. Tutaj jest po 7 dni konta premium, które zostały rozdane na live'ie podczas konkursów i które trafiają do Linty Doors i również do kolegi JK 1978 LDZ. Również te nagrody będą przyznane Wam na konta. Słuchajcie, wszystkie nagrody powinniście spodziewać się, myślę, że gdzieś tak za kilka dni, dlatego że ja wszystko wypełniłem, tam Wargaming teraz tylko musi te nagrody przyznać i one trafią na Wasze konta. Wszystkim Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję, życzę miłych dni beze mnie, ale jeszcze dzisiaj zapowiadałem live'a, tak więc niedługo będzie live, chwilę pogramy, pobawimy się nową premką, która powinna już być na moim koncie. Sprawdzimy T62A po buffie, jak i również inne pojazdy i to będzie mój ostatni materiał przed holidayem. Tak więc serdecznie zapraszam na live'a mniej więcej około godziny 16. Trzymajcie się. Wszystkim jeszcze raz dziękuję i gratuluję zwycięzcom. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.